Właśnie rozkręciłem elektryczny rower. Tu jest ten mechanizm przekładniowy. Tu w środku się kręci i wszystkie wtedy rolki się kręcą. A zapomniałem dokręcić tych trzech śrubek. O, jednej, drugiej i tutaj trzeciej. I dlatego rower nie chciał jeździć. Teraz skręcam i za chwilę dalszy ciąg filmu. Chyba jednak jest za duży luz i dlatego tak głośno ten silnik chodzi i tą zębatkę trzeba będzie wymienić. Zębów jest trzydzieści sześć. No działa, ale szumi, bo łożysko jest, bo wytarły się te rolki właśnie. No, zaraz skręcę i zobaczymy na jeździe próbnej. No i wyłączył się. No coś podobnego. Coś podobnego. Jadę jeszcze na drogę zobaczyć. Wykończę filma.